Szanowni Państwo, dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie. Moje nazwisko Artur Zaborski, jestem dziennikarzem filmowym związanym z takimi tytułami jak Zwierciadło, Newsweek, Wirtualna Polska czy Pytanie na śniadanie. Jest mi niezmiernie miło zaprosić dzisiaj Państwa w podróż filmową, wskazać film, który w ostatnim czasie zwrócił moje zainteresowanie. Jest to film o tyle interesujący i o tyle ciekawy, że z jednej strony jest w filmografii reżysera, o którym zaraz powiem, kolejnym krokiem naprzód, kolejnym rozwinięciem, kolejną formą poszukiwania, a z drugiej strony bardzo dobrze wpisuje się w to, co do tej pory powstało spod jego rąk. Mówię o Stevenie Soderberghu, złotym dziecku amerykańskiego kina niezależnego, który potem zaczął romansować z Hollywood. Trzy słowa o tym, jak jego droga zawodowa wyglądała, jeszcze powiem. A film, który chciałbym Państwu polecić, to obraz pod wiele mówiącym tytule Niech gadają, który od kilku dni jest dostępny na platformie HBO Go. Bardzo Państwa zachęcam do sięgnięcia po ten tytuł z co najmniej kilku powodów. Tutaj akurat mamy taką sytuację, że tytuł bardzo dużo zdradza, bardzo dużo nam mówi. Rzeczywiście Steven Soderbergh pozwala swoim bohaterom po prostu gadać. Jest to kino, które w dużej mierze oparte jest przede wszystkim na dialogu. To rozmowy są tutaj najważniejsze. I co ciekawe, co interesujące, to są takie rozmowy, które nie do końca są wyreżyserowane, tylko w dużej mierze zrodziły się z improwizacji aktorskich na planie. No i teraz najciekawsze, bo tutaj mamy przecież autorkę scenariusza. Autorką scenariusza jest Deborah Eisenberg, urodzona w 1945 roku pisarka. Ona zasłynęła w Stanach Zjednoczonych przede wszystkim krótkimi formami nowelowymi. Była też aktorką, sama jest związana z branżą filmową i wykłada na Uniwersytecie Columbia. Dlaczego mówię akurat o tej postaci? Ważne jest, proszę Państwa, przede wszystkim to, że Deborah Eisenberg, tak jak powiedziałem, urodzona w 1945 roku kobieta, tutaj do tego filmu przelała swoje obawy, przelała swoje troski, przelała swoje refleksje, przelała swoje namysły na temat życia i doświadczeń, które w jego trakcie zdobyła. Z jednej strony mamy więc to doświadczenie Debory Eisenberg włożone w scenariusz, a z drugiej strony mamy wolność, jaką swoim też już seniorką, aktorką dał Steven Soderbergh. Bo proszę Państwa, w tym filmie mamy okazję przyjrzeć się doskonałemu trio aktorskiemu. Trzy wielkie aktorki i dwie z nich praktycznie dzisiaj zapomniane, nazwiska których w Polsce pewnie niewiele nam nawet powiedzą, z niewieloma rzeczami będą się kojarzyć. Druga wciąż w absolutnym szale kariery, czyli Meryl Streep. Kobieta, która gra cały czas, możemy ją oglądać w znakomitych filmach, w świetnych serialach. Na Netflixie dostępny jest właśnie Bal, W HBO Go możemy oglądać serial Wielkie Kłamstewka, gdzie pojawiła się w drugim sezonie. No Meryl Streep cały czas ma niewątpliwie doskonały czas, wszyscy o niej wiemy, wszyscy o niej mówimy, wszyscy ją podziwiamy. Tutaj nie inaczej. W Niech gadają Meryl Streep również pojawia się w głównej roli jako pisarka, autorka, która ma na swoim koncie już Pulitzera, ale ma też ciekawą przypadłość, mianowicie boi się latać, nie może latać z jakiegoś powodu, nie jest w stanie wsiąść do samolotu, w związku z czym kiedy okazuje się, że dostaje nagrodę w Wielkiej Brytanii, jej agentka, której bardzo zależy, żeby tę nagrodę odebrała, żeby w tę podróż wyruszyła, być może po to, aby zostać zainspirowana do napisania kolejnego dzieła, jej agentka aranżuje dla niej statek, na który może zabrać dwójkę przyjaciół i tym statkiem płyną właśnie do Wielkiej Brytanii. No i tutaj mamy nasze pozostałe wielkie diwy ekranowe, czyli Dianne West i Candice Bergen. Tak jak powiedziałem, nazwiska już trochę zapomniane. I tu już należy się pierwsza uwaga w stronę Stevena Soderbergha, bo proszę Państwa, przecież jeśli przyjrzymy się dzisiejszym filmom, jeśli popatrzymy na to, w jaki sposób filmowcy próbują wykorzystywać aktorskie postaci na ekranie, no to niestety musimy zwrócić uwagę na dość smutną prawdę. Cały czas, zwłaszcza w kinie hollywoodzkim, zwłaszcza w kinie amerykańskim, mamy do czynienia z kultem młodości. Jeśli już pojawiają się dojrzałe aktorki na ekranie, to najczęściej właśnie jako bohaterki dopełniające, obsadzane w roli babci, jak to było w przypadku Wielkich Kłamstewek, czy po prostu jako takie postaci, które w jakiś sposób tylko i wyłącznie mają niewielki wpływ fabularny na całą linię wydarzeń. No więc tutaj mamy już pierwszy znak rozpoznawczy Stevena Soderbergha, reżysera, który idzie absolutnie pod prąd obowiązujących tendencji hollywoodzkich. Tutaj, dzięki temu, że kręci poza Hollywood, bo kręci dla HBO, mamy więc możliwość takiego autorskiego podejścia do tematu. Mamy więc trzy seniorki, trzy dojrzałe kobiety, które są głównymi postaciami na ekranie. Tak jak powiedziałem, wyruszają w podróż na statku z Stanów Zjednoczonych do Wielkiej Brytanii. Towarzyszy im także siostrzeniec bohaterki granej przez Meryl Streep. Tutaj w tej roli nasza gwiazda aktualna kina amerykańskiego, Lucas Hedges, nazwisko, które należy absolutnie zapamiętać. To jest postać, która ostatnio ma bardzo dobry czas i naprawdę niesamowity talent aktorski. Potrafi się wcielać w takiego chłopaka z sąsiedztwa i jest w tej roli tak przekonujący, że podążamy za nim właściwie od pierwszej do ostatniej minuty. Tutaj Lucas Hedges również nie ustępuje temu wielkiemu trio aktorskiemu, ale na statku pojawia się też w tajemnicy przed całą resztą agentka, agentka literatki, agentka Meryl Streep, tutaj grana przez Gemmę Chan, która też tutaj ma swoje interesy do wypełnienia. Ale proszę Państwa, jeśli chodzi o samą fabułę, fabuła tak naprawdę tutaj ma marginalne znaczenie. Jest niewiele rzeczy, które ją napędzają. Jest tak naprawdę Nie ma stawki scenariuszowej, która kazałaby nam z zaciśniętymi zębami śledzić to, co dzieje się na ekranie. Steven Soderbergh kompletnie od tego odchodzi. On jest bardzo mało zainteresowany rozwojem fabularnym, jego takie przyczynowo-skutkowe działanie, które ma nas zaprowadzić od punktu A do punktu B, bardzo niewiele interesuje. On jest ciekawy czego innego. On jest ciekawy przede wszystkim doświadczenia, które mają jego bohaterki. I to jest, proszę Państwa, rzecz, którą Steven Soderbergh właściwie od początku swojej kariery w swoim kinie przetwarza. Jeśli przypomnicie sobie Państwo już jego pierwszy film, który przyniósł mu chyba największy rozgłos, czyli Seks, Kłamstwa i kasety wideo, film, który wygrał festiwal w Cannes, dostał Złotą Palmę. Steven Soderbergh miał wtedy zaledwie 26 lat, był jakimś kompletnym objawieniem światowego kina. No ale już w tym filmie widzimy właśnie to zainteresowanie, bo to był film, który tak naprawdę oparty był na biografii samego Stevena Soderbergha. Stevena Soderbergha, który na początku swojej drogi artystycznej przeżywał jakieś kompletne katorgi. Wychowany w Luizjanie, na południu Stanów Zjednoczonych, tam żył, stamtąd próbował się wyrwać, marzył o karierze filmowca, wyjechał do Los Angeles, no gdzie pracę, jaką załatwił mu nauczyciel z liceum, udało mu się utrzymać tylko przez pół roku. Po pół roku okazało się, że znikąd nadziei na więcej. Okazuje się, że wszystkim dookoła zależy tylko na pieniądzach i tylko i wyłącznie na samochodach, więc Steven Soderbergh z podkulonym ogonem z Kalifornii wraca na powrót do Luizjany, gdzie w Luizjanie najmuje się w wypożyczalni kaset wideo i tam pracuje. Jednocześnie prowadzi taki bardzo buńczuczny tryb życia, bardzo niebezpieczny, hardkorowy, rock'n'rollowy. Jest zdołowany, więc próbuje wyrywać maksymalną liczbę dziewczyn, jak tylko się da. Flirtuje z kilkoma naraz, sypia z kilkoma naraz. Mówi potem w wywiadach Steven Soderbergh, że takie otrzęsienie, taki moment wyzwolenia z tego zaklętego kręgu przyszedł wtedy, kiedy był w barze i nagle okazało się, że przy barze obok siebie stoją trzy kobiety, z którymi sypiał praktycznie w tym samym czasie i one nic o sobie nie wiedzą. I to był taki moment, kiedy dostał wstrząsu, kiedy zorientował się, że jeśli będzie kontynuował taką drogę życiową, no to naprawdę źle skończy. To naprawdę namiesza w życiu nie tylko innych, ale zniszczy też życie swoje, więc postanowił się ogarnąć. Ogarnął się w taki sposób, że napisał scenariusz seksu, kłamstw i kaset wideo, opartych, tak jak mówię, na swojej biografii tego lovelasa, rock'n'rollowca, z drugiej strony człowieka zakochanego w kinie, no i dzięki temu tak naprawdę eksplodowała jego kariera. I te poszukiwania, te odniesienia do prawdziwych, rzeczywistych, biograficznych wydarzeń, to już jest rzecz, która będzie się w kinie Stevena Soderbergha na stale pojawiać, która będzie powracać, która będzie w taki czy inny sposób eksponowana. Wspomnijcie Państwo choćby takie filmy z jego filmografii, jak na przykład film Ścigana, film, w którym Steven Soderbergh Obsadził w roli agentki prawdziwą pięściarkę Ginę Carano, która tutaj na ekranie absolutnie wywija rękami, nogami, młóci wszystkich dookoła, robi jakąś absolutną, niesamowitą choreografię na ekranie. Aktorką jest może marną, ale tutaj faktycznie jeśli chodzi o te sceny walki, no to to jest coś, na czym można oko zawiesić. Podobnie było z jego filmem The Girlfriend Experience. To jest film, w którym reżyser opowiada o życiu luksusowej prostytutki. No i w tej roli obsadził autentyczną call girl, prawdziwą prostytutkę, która w ten sposób pracowała i w ten sposób zarabiała. Na planie Ściganej, o której przed chwilą powiedziałem, reżyser poznał Channinga Tatuma, aktora doskonale Państwu znanemu. Zafascynował się jego historią, bo okazało się, że Channing Tatum pracował, zanim został aktorem, jako chłopak, którego wynajmowało się, żeby na imprezach tańczył bez ubrania. Pracował więc, zarabiał więc praktycznie swoim ciałem tak naprawdę na utrzymanie w Hollywood i zafascynowany jego historią Steven Soderbergh na podstawie jego biografii nakręcił film Magic Mike, w którym to w głównej roli obsadził właśnie Channinga Tatuma. Te biograficzne odniesienia, to mieszanie fikcji i rzeczywistości, to jest coś, co właściwie w jego filmografii powtarza się regularnie, cały czas powraca w takiej czy innej formie. Tutaj akurat przy okazji filmu Niech gadają mamy więc takie czerpanie z rzeczywistości, które polega na tym, że właśnie te trzy wielkie aktorki, przypomnę jeszcze raz, Meryl Streep, Dianne Wiest i Candice Bergen, siadają obok siebie. Steven Soderbergh włącza kamerę i po prostu pozwala im gadać, pozwala im mówić. No i proszę Państwa, tak naprawdę te sceny, w których Steven Soderbergh tym aktorkom pozwala na tę improwizację, są w tym filmie absolutnie najciekawsze. Mają niesamowity ładunek, mają niesamowitą energię, pokazują przede wszystkim, że tam, gdzie pojawia się inteligencja, dojrzałość i refleksyjność, potrafią zrodzić się najciekawsze dialogi, że niekoniecznie to, co ktoś wymyśli sobie na papierze, jest w stanie konkurować z tym, co daje prawdziwe życie. To oczywiście banał, to jakaś klisza kompletna, ale o niej możemy tutaj się naprawdę naocznie przekonać. Jeśli Państwo się na ten film skusicie, to gwarantuję, że właśnie te sceny, w których bohaterki zaczynają ze sobą szczerze rozmawiać, zaczynają mówić o swoim życiu, o swoich rozczarowaniach z przeszłości, o swoich aspiracjach, o swoich nadziejach, o swoich niezrealizowanych planach, o swoich żalach, nagle okazuje się, że dostaniemy niesamowity, niespotykany zbyt często portret starości na ekranie, dojrzałości. Nagle okaże się, że te bohaterki w jakiś sposób podsumowują swoje życie, z drugiej strony drwią z niego, z trzeciej strony jednak próbują jakoś osadzić siebie pośród innych. Mnie osobiście najbardziej przekonały właśnie te momenty, w których bohaterki muszą w jakiś sposób zmierzyć się z tematem tego, że innym życie być może się udało, ale im samym niekoniecznie.
I już nie ma czasu na to, żeby coś z tym zrobić, że już trzeba się pogodzić z tym, co dzieje się dookoła, że w jakiś sposób trzeba zaakceptować to, w jaki sposób czas dany nam się wykorzystało. Więc pomimo takiej komediowej otoczki, pomimo takiego komediowego zacięcia Stevena Soderbergha, które w tym filmie się ewidentnie ujawnia i ewidentnie właśnie w tę stronę zmierza, to jednak ta warstwa goryczy, ta warstwa bardzo takiego brutalnego rozliczenia, ta warstwa właśnie pokazująca nam tę refleksyjną, ten namysł nad przeszłością, ona tutaj bardzo mocno wybija się na pierwszy plan. Ona jednak pokazuje, że Steven Soderbergh też jest już w takim momencie swojego życia, kiedy w jakiś sposób musi mierzyć się ze swoim dziedzictwem, musi w jakiś sposób jednak spoglądać w przeszłość, musi się z tym rozliczać, musi się z tym mierzyć. To jest o tyle interesujące i to jest o tyle ciekawe, że Steven Soderbergh, proszę Państwa, właściwie od 10 lat po każdym filmie, który wykona, zapowiada absolutny koniec kariery. On mówi, że on już się wyczerpał jako reżyser, że zrealizował to, co było do zrealizowania, że to, co chciał powiedzieć w kinie, już powiedział i teraz pora na coś nowego. No jednak zbyt długo w tych obietnicach nie wytrzymuje, bardzo szybko powraca, chwyta za kamerę, zwłaszcza jeśli pojawiają się właśnie ciekawe możliwości czy ciekawe projekty. Tutaj akurat jest to jego kolejna współpraca z HBO, wcześniej zrobił już dla nich film Wielki Liberace. Na pewno Państwo pamiętacie tę znakomitą opowieść właśnie o Liberace, wielkim artyście, w którego wciela się tutaj Michael Douglas, natomiast jego kochanka gra Matt Damon. Jest to taka para, która na ekranie naprawdę niesamowitą energią tętni i ten film też jest właśnie utrzymany w podobnym tonie w gruncie rzeczy, co Niech gadają, też właśnie pod taką, pod otoczką komedii, pod fasadą komedii kryje się wiele gorzkich refleksji na temat życia, starości, przemijania i podsumowywania tego, co w naszym życiu przeżyliśmy, czy co nam się przytrafiło. Więc Steven Soderbergh właśnie dzięki temu, że nie musi kręcić dla Hollywood, że nie kręci dla kina głównego nurtu, ale też z drugiej strony nie poświęca się tylko i wyłącznie kinu niezależnemu, że jednak ma jakieś budżety, ma jakieś pieniądze, może zatrudniać gwiazdy, może sobie pozwolić na wielkie nazwiska w swoich produkcjach, no definitywnie wytycza jakąś nową ścieżkę, idzie w jakimś kierunku, który jest ciekawy, zwłaszcza w kontekście tej dyskusji, jaką my teraz toczymy o przyszłości kina. Bo no wiecie Państwo, zanim przyszła pandemia, zanim pojawił się koronawirus, tak naprawdę kino było podzielone na poły. Z jednej strony mieliśmy gigantyczne, wielkie, drogie produkcje, blockbustery kosztujące setki milionów dolarów. Z drugiej strony mieliśmy właśnie kino niezależne, czyli to bardzo tanie kino zrobione przy minimalnym wkładzie finansowym, gdzie trzeba było oszczędzać na wszystkim i szukać tak naprawdę jakichś dróg zastępstw dla wielu elementów. Tak naprawdę Zabrakło takiego środka pomiędzy tymi dwoma gałęziami kina i takim środkiem stały się filmy i stały się seriale, które były produkowane na platformach. To one zastąpiły właśnie takie klasyczne kino środka, czyli te średnio drogie opowieści obyczajowe, których zauważcie Państwo w kinie jest coraz mniej. One się w całości przeniosły właśnie do streamingu, właśnie w postaci seriali, czy właśnie w postaci filmów robionych dla platform. I teraz sytuacja jest o tyle ciekawa, że koronakryzys tak naprawdę znów przeorał krajobraz kinowy. Duże studia boją się inwestować wielkie pieniądze w blockbustery, bo nie wiadomo, czy one się zwrócą, nie wiadomo, czy ludzie ruszą do kin. Teraz więc, proszę Państwa, w Stanach kręci się głównie kino środka na powrót. Znów się sięga po te melodramatyczne opowieści, o te filmy, które nie wymagają użycia wielkich efektów specjalnych, czy wykonywania niesamowitych charakteryzacji czy kostiumów, przygotowywania scenografii czy kostiumów. W związku z czym tak naprawdę może się okazać, że koronawirus przyniesie nam zupełnie nowe oblicze właśnie takich filmowców jak Steven Soderbergh. Być może to oni wrócą do Hollywood, być może to oni właśnie będą najmowani do tego, żeby reaktywować to kino środka, choć do tej pory producentom hollywoodzkim bardzo mało na tego typu produkcjach zależało. Ale jeśli już o koronawirusie mowa, to na sam koniec muszę Państwu powiedzieć o jeszcze jednym filmie Stevena Soderbergha, ponieważ w czasie pandemii, w okresie pandemii jeden film Stevena Soderbergha powrócił z niesamowitą siłą. To był film, który był oglądany bardzo chętnie przez uwięzionych w czasie lockdownu widzów w domu, a tym filmem był Contagion, Epidemia Strachu, film sprzed prawie dekady Stevena Soderbergha, w którym Steven Soderbergh kręci film o tajemniczym wirusie, który dziesiątkuje ludzkość. Ale proszę Państwa, to nie sam wirus jest tutaj ważny. Ważny jest mechanizm tego, jak zachowują się poszczególne instytucje, jednostki, rządy, ale też społeczeństwa. Jak reagujemy na informację o wirusie i w jaki sposób informacja się rozprzestrzenia, co dzieje się z nią dalej, jakie reakcje my przybieramy. I proszę Państwa, nagle okazuje się, że Steven Soderbergh tak naprawdę skupiony jest tylko i wyłącznie na tej tytułowej epidemii strachu, że to ona, która prowadzi nas do szaleństwa, prowadzi nas do zupełnie irracjonalnych i radykalnych zachowań, że to ona okazuje się w filmie o wiele bardziej groźna od samego wirusa. Film jest podobnie nakręcony jak Niech gadają, czyli tak naprawdę składa się z jakichś scen połączonych ze sobą. Są akurat w przypadku Contagion mamy do czynienia z czterema wątkami, które dzieją się dość niezależnie, mają wspólny mianownik, czyli właśnie temat wirusa, ale nie wpływają na siebie za bardzo, są oderwane, tak samo jak oderwane są właśnie sceny w Niech gadają, chociaż teoretycznie też przecież łączy je to, że rozgrywają się w tej linii fabularnej drogi literatki ze Stanów Zjednoczonych do Anglii na statku, by odebrać nagrodę. Bardzo więc Państwa zachęcam do tego, żeby zmierzyć się z kinem Stevena Soderbergha, zwłaszcza jeśli lubicie Państwo takie kino, które nie wymaga od nas zaangażowania fabularnego, które nie wymaga od nas tego, żebyśmy właśnie drżeli w oczekiwaniu, co wydarzy się za chwilę, tylko jeśli wolicie Państwo takie bardziej leniwe obrazy, w HBO GO Niech gadają, Steven Soderbergh, doskonałe trio aktorskie z Meryl Streep na czele, obok niej Candice Bergen oraz Dianne Wiest. Ta trójka, mam nadzieję, zagwarantuje Państwu miły czas i przede wszystkim dostarczy refleksji i emocji na ten mijający rok. Bardzo Państwu dziękuję. Artur Zaborski, do zobaczenia.